Dzisiaj troszeczkę inny temat, mianowicie przechowywanie baterii od waszych bajków, rowerów. W tym oto akurat modelu możliwe jest wyciągnięcie tej baterii i temperatury takie jak są teraz akurat, no to są już poniżej pięciu stopni, więc zaleca się, żeby już je wyciągać na noc z tego roweru. Jeśli nie jest on używany, to już w ogóle, żeby je wyciągnąć. Do zimowania takiej baterii e, najlepiej jest użyć przykładowo tego typu e, toreb bezpieczeństwa. Są one dedykowane do rowerów, do e-bike'ów, do baterii. E, ja bym polecał te z rynku amerykańskiego. E, te z rynku europejskiego wyglądają bardzo podobnie. Ja nazwę tej firmy tutaj zakleiłem, bo nie dostałem pozwolenia na użycie jej. E, w każdym bądź razie można ją sobie tutaj otworzyć. W środku jest całkowicie inna wyściółka niż w tych europejskich. Jest tutaj Nomex. Jest to materiał, z którego są robione kombinezony dla strażaków. Następną warstwą jest Kevlar, też bardzo mocny i wytrzymały na temperaturę. Z zewnątrz jest on pokryty specjalnym silikonem, który się topi, zgrzewa całą tą torbę. I są tutaj zamki błyskawiczne, ale nie jest to zwykły zamek błyskawiczny, jest on metalowy, też z tą silikonową obudową, po to, żeby to szczelnie później zamknąć, i duży, gruby rzep. Ja tych toreb używam, dlatego że przetrzymuję te baterie w domu i przetrzymuję je w najbezpieczniejszym dla mnie miejscu, czyli pod schodami. Dlatego, że jest tam sam beton, nie ma nic takiego, co mogłoby się zapalić. Jeśli byście szukali takich toreb i was na nie stać, na te troszkę lepsze, to szukajcie na rynku amerykańskim. Ja trochę też czasu mi zajęło, zanim ja je znalazłem w odpowiedniej cenie. Też długo na nie czekałem, patrzyłem na niemieckim rynku i są podobne, z tym, że nie są certyfikowane. Te w większości z europejskiego rynku mają tylko i wyłącznie rozpiskę, co jest, jakie materiały są użyte. Przeważnie jest to włókno szklane, jakieś silikony do tego, marne rzepy, jakieś otwory jeszcze do tego porobione, żeby to ciśnienie, w którym stworzy się w tej torbie, żeby je uwolnić, a właśnie nie powinno tak być. To ciśnienie powinno w środku być zamknięte, żeby ta torba rozszerzyła się, napuchła i jak najszybciej stłumiła to, co jest w środku. Tego typu torby, co ja mam akurat tutaj, to od tego samego producenta, tylko one są inne, takie długie bagi. To są używane w lotnictwie, w samolotach pasażerskich. Cieszą się dobrą renomą. Jeszcze żaden samolot nie zapalił się podczas lotu spowodowanego jakimś urządzeniem elektronicznym. Tak więc patrząc na ich testy i na wszystko, to można powiedzieć, że naprawdę jest to tego warte. Czego bym odradzał? Odradzałbym toreb, jeśli macie dwa rowery, tak jak ja. Można też kupić torby do tego, które są na dwie baterie. Tego nie róbcie pod żadnym pozorem, to jest najgorsze zło, jakie możecie sobie zrobić, dlatego że bardzo małe jest prawdopodobieństwo, że odpali wam się jedna, a już praktycznie znikoma, że odpalą się dwie. Ale jeśli już ta jedna się zapali, a ta druga jest obok, no to wiadomo, jedna zapali się od drugiej, jest podwójne zło. Tego nigdy pod żadnym pozorem nie róbcie. Kupcie sobie dwie torby, yy, ułóżcie je w miejscach tam, gdzie według Was jest najbezpieczniej. Może to być klatka schodowa, może to być pod schodami, w żadnym wypadku w garażu, bo jest tam yy, samochód stoi, czy są jakieś różne rzeczy, tak jak u mnie, różnego typu spreje do czyszczenia, konserwacji samochodów i tym podobne, co mogłoby łatwo się zapalić i żeby tego uniknąć, ja tą torbę z tymi, te torby razem z tymi bateriami będę trzymał właśnie u mnie pod schodami, bo tam jest najbezpieczniej. Załączony jest ten też tam czujnik dymu, w razie jakby się odpaliło, żeby mnie o tym poinformować i to generalnie jest tyle. Będą leżeć w odległości jakiej od siebie, około dwóch metrów wydaje mi się, że wystarczy. Co do tych toreb, to jeszcze zwróćcie uwagę na to, że te na rynku europejskim mają bardzo różne temperatury porozpisywane. Tam są dwa, trzy, nawet pięć tysięcy stopni, że takie torby wytrzymują. No, te torby tyle wam nie wytrzymają na pewno. Ta torba, te torby akurat dwie, co ja mam, to one mają certyfikat do tysiąca pięćdziesięciu stopni, a temperatura spalania takiej baterii akurat to jest około dziewięćset pięćdziesiąt, tak więc ta torba ma jeszcze taki zapas, żeby to wytrzymać pod ciśnieniem dodatkowo, bo ta torba wytrzyma tą temperaturę przez piętnaście minut, no to jest certyfikat. Taka bateria tej wielkości akurat tych prawie pięciuset watogodzin Spala się około, przy tej maksymalnej temperaturze spala się około trzech minut. Tak więc ona jest wystarczająca na to, żeby to ogarnąć. Ona może się rozerwać, też może się tak zdarzyć, ale to największe, największy wybuch to całe zadymienie i ten, i ten ogień, który wyjdzie z tej baterii, to zmniejszy to ryzyko zapalenia się rzeczy, które są dookoła. W tych europejskich tych certyfikatów nie ma. Znalazłem tylko jedne, co są dostępne, ale jest bardzo długi czas oczekiwania na nich i one też podejrzewam, że one są z rynku właśnie amerykańskiego i ktoś w ten sposób sobie to robi, że sprzedaje je w ten sposób. Ja woliłem to, wolałem to kupić bezpośrednio od producenta, żeby mieć tą pewność, żeby mieć ten certyfikat i w tej torbie pisze, że ono jest do sześciuset watogodzin. W tych europejskich pisze maksymalnie, co znalazłem, to jest dwieście watogodzin, a bateria ma pięćset, no to no chociaż lepiej mieć taką torbę e, e, o mniejszej nawet pojemności, nawet tych komponentów, z których ona jest złożona, e, gorszej trochę jakości, ale zniwelować to wszystko do tego stopnia, żeby jak najmniej się wydarzyło, bo może się to zdarzyć, nie musi, to jest wiadomo, to jak ze wszystkimi rzeczami. To jest przypadkowe po prostu. No, u jednego to będzie, u drugiego nie będzie. Tak więc ja jestem ostrożny z takimi rzeczami. Wiem, że może to zjarać całą chałupę, wszystko co jest dookoła, dlatego ja w te torby się wyposażyłem. I skoro stać kogoś na rower za kilka tysiaków, to jak za parę stów kupi torbę na akumulator do niego, to wydaje mi się to całkiem słuszne. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć coś na temat tego roweru. Generalnie ja sezon już zamknąłem, już są za niskie temperatury, żebym ja na nim sobie jeździł. Łapię wszystko, marznę. Już nie mam przyjemności z tej jazdy, dlatego ja już nie jeżdżę. Co Wam chcę powiedzieć, to u mnie wydarzyły się tylko dwie rzeczy z tym rowerem generalnie. Pierwsza to pedała, które będę musiał wymienić, obydwa, bo jedno zaczęło już trzeszczeć, zaczęło klikać, już to łożysko się tam rozleciało, w środku wychodzi na to. I druga rzecz to te hamulce. Bardzo często widać na mediach społecznościowych zapytania odnośnie szprych, że szprychy w tylnym kole pękają.
I mogę powiedzieć, że wcale się temu nie dziwię, bo jeśli ten rower macie, to zauważcie, pod jakim kątem są szprychy w przednim kole. One mniej więcej są pod takim kątem, a w tylnym kole są od, pod takim kątem. A to wszystko przez to, że piasta z przodu jest tej wielkości, a silnik jest taki. No i gdzieś to jakoś te wykrzyżne trzeba zrobić do tego, żeby te szprychy to koło trzymało. Jest to zrobione trochę źle. I jeśli u mnie by się zdarzyło, że któraś ze szprych by szczeliła, to wtedy będę szukał rozwiązania do tego, żeby zrobić to porządnie, bo jak dla mnie to oni poszli na łatwiznę, zamawiając komponenty do swojego roweru, wykorzystali te, które są do przedniego koła, a do tylnego koła zamiast kupić inny zestaw szprych krótszych, żeby można było je pod mniejszymi kątami zrobić, to nie poszli na łatwiznę właśnie i założyli te same, co są z przodu zamontowane, co jest bardzo słabe. Z elektroniką dużo też problemów jest podczas deszczu, jak ktoś jedzie, to że ten wyświetlacz nie działa, te guziki nie działają, a to komuś się kostki rozłączają, no problematyka jest od A do Z w tych rowerach. U mnie nic się nie wydarzyło jeszcze do tej pory takiego poważnego. A wszystkie te delikatne rzeczy to sobie potrafię ogarnąć. Na chwilę obecną jestem zadowolony z tego roweru. Jak na budżetówkę to, no to jest zrobione budżetowo. Te rzeczy, które powinny być troszkę lepsze, bardziej dopracowane, to właśnie nie są. Poszli tu na kompromis, bo jedyne, co jest bardzo dobre w tym, to jest rama. Ona jest aluminiowa, ona jest fajna, jest sztywna, nic się tutaj nie dzieje. Jeśli ktoś wkręca, wykręca i dba o gwinty po to, żeby ich nie przekręcać, to tutaj się nic nie ma prawa wydarzyć. Tak więc tu jest spoko. No a cała reszta, no to mogli trochę więcej do tego dołożyć. Żeby ten rower parę stów więcej może kosztował, a wyjść na tą klasę może trochę wyższą. No ale mamy co mamy. Ja tam mówię, na chwilę obecną jestem zadowolony, tak więc nie będę aż tak narzekał. Tak więc generalnie to jest tyle, co chciałem Wam powiedzieć dzisiaj. Pamiętajcie o tym, że te baterie poniżej pięciu stopni to już bardzo dostają w kość i mogą się bardzo popsuć, bardzo szybko. One tego nie lubią, tych zmian niskich temperatur, dlatego ja już je po prostu biorę do domu i, i tyle. Jeśli byście szukali toreb, mówię, rynek amerykański polecam, ten europejski, jak ktoś budżetu takiego dużego nie ma, też może się tym poratować. Można też, widziałem ogłoszenia, że można dodatkowo Kevlar lub Nomex dokupić jako w brycie i ludzie też owijają, kupują te tańsze, tańsze torby i owijają te baterie kilkukrotnie tymi materiałami jeszcze, którymi sami do, dokupili. No bo kupując torbę, no to wiadomo, jest inaczej, a kupując sam materiał, to też jest inaczej. To już jest gotowy produkt, a tutaj to jest sam materiał tylko. To w ten sposób też można sobie z tym poradzić. A propos, co bym jeszcze nie polecał. Gdzieś tam na internecie wyczytałem, że ludzie zimują te baterie, wsadzając z baterią butelkę wody do środka. No to <laughs> pomyślcie sami, że jak w momencie, jak bateria by się zapaliła i ona w tym szczytowym momencie ma te dziewięćset pięćdziesiąt stopni i dostałoby się na to jeszcze woda, to ta woda odparowując to wytwarza takie ciśnienie, że tą torbę to na strzępy porozrywa, więc tego nie polecam. Sama ta torba w sobie jest do zabudowy suchej. Nie zaleca się tego, żeby wsadzać do niej jakąś wodę. Są też takie torby, które są zalewane wodą i ta woda jest w, między tymi materiałami, ona nie ma w ogóle styczności z żadnej, z tą baterią. I to jest zrobione tak, że po tym czasie, w którym bateria się już zapali, to po osiągnięciu tej maksymalnej temperatury i już jak ta bateria, bo ta, tej baterii nie ugasicie, jej się nie da ugasić. To jest takie ciśnienie, to są takie temperatury, nie da się tego zgasić. Ona musi się sam, sama spalić. I ta woda może ją później już obniżyć jej temperaturę i są też takie torby. Tylko są akurat dla mnie za drogie, a skoro takie też zdają egzaminy i jest to w certyfikacji i na YouTubie też możecie sobie obejrzeć. Nie będę wam wrzucał linka akurat teraz, no bo nie mogę zaprezentować tej firmy. Ale poszukajcie sobie z rynku amerykańskiego te torby i tam jest wszystko pokazane. To różne torby są pokazane do tego, jak one zachowują się w porównaniu z takimi samymi właśnie, co są z rynku europejskiego. To no, widowisko jest niesamowite, nie? Dobra, no to generalnie to jest na tyle, co chciałem wam w dzisiejszym filmiku przekazać. Ja żegnam się z wami i bye bye.